Ej, bo Arab się chyba za bardzo poczuwa w tym community i wyzywa dzieci, więc uznałem, że muszę się temu przyjrzeć.
Moje pokolenie.
Bądźmy szczerzy, ale bez obrazy, to pokolenie jest jakieś dziwne.
Ale co ty w ogóle pier***sz, małolacie, jak ty jeszcze w pieluchy rok temu srałeś?
Po pierwsze, weź wyjmij może ten mikrofon z gardła, bo serio nie brzmisz poważniej przez to. A poza tym kolega kulturalnie się wypowiedział, a ty przyczepiasz się nawet nie wiadomo o co.
Musiałbym wypipkować.
Czekaj, co on powiedział? Wypypkować?
Jeśli twój mózg nie dał rady tego przetworzyć, jest to potoczna nazwa na cenzurę. Wiem, Arab, myślenie ciężka sprawa, ale czasem warto pomyśleć, zanim się coś powie.
Się naucz najpierw mówić, zanim TikToki zaczniesz nagrywać.
Ciekawe, że mówi to gość, który musi wkładać mikrofon do mordy za każdym razem, jak chce coś nagrać. I ty jeszcze masz czelność mówić komuś, aby się nauczył gadać? Gość, który pustkę w swoich wypowiedziach wypełnia przekleństwami, bo myśli, że będzie fajny? I że dzieciaki w komentarzach będą mówić:
O mój Boże, on przeklina co drugie słowo, to jest takie cool i fajne, ja nie mogę.
Jakby bro, serio to tak wygląda?
To mówią, to nie jest tough.
Dobra, weźmy już zakończmy ten odcinek, bo nie przeżyję dalej oglądania tego gówna.
Okej, jak widać tyle miał nam do powiedzenia. Dajcie jakiś obs czy like, bo się będę cieszył, a co ci szkodzi w sumie? Siema!